Telewizja Małopolska ma już 14 tysięcy obserwujących na Facebooku. Dziękujemy, że są Państwo z nami. Anna Drukała, zapraszam na najnowszy serwis informacyjny. Małopolska stolicą wina to możliwe. Uprawa winorośli, tak popularna w naszym regionie w średniowieczu i renesansie, przeżywa prawdziwe odrodzenie.
Powstaje coraz więcej winnic, coraz bardziej profesjonalnych, wysokie gatunkowe wina. Podobno białe wina małopolskie są już naprawdę w czołówce światowej.
Na pewno wszyscy się uczymy robić, wracając do tych tradycji, wszyscy się uczymy robić z roku na rok coraz lepsze wina.
Kiedyś winne krzewy porastały nawet zbocza Wzgórza Wawelskiego. Dziś winiarni w Małopolsce jest już ponad 100, z czego 35 wchodzi w skład Małopolskiego Szlaku Winnego.
Ludzie poprzez zwiedzanie winnic, poprzez przebywanie z winiarzami, poprzez przebywanie na polu wśród roślin, widzą, że to rzeczywiście namacalnie się dzieje.
Rocznie odwiedza je 20 tysięcy osób, ale dzięki gruntownej przebudowie Młodzieżowego Obserwatorium Astronomicznego w Niepołomicach doświadczenie kosmosu stanie się jeszcze bardziej dostępne.
Wyjątkowe miejsce, Młodzieżowe Obserwatorium Astronomiczne, ponad 50 lat historii. Wreszcie doczeka się modernizacji, przebudowy. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj podpisaliśmy umowę.
Cały budynek jest jakby w tak zwanym betonie surowym, tak zwanym architektonicznym. To oczywiście stało się ostatnio modne i ma swój urok, natomiast dla nas wykonawców jest to niestety bardzo trudne zadanie.
Nowoczesna budowla obejmować będzie obserwatorium, planetarium, pracownie warsztatowe, sale wykładowe, a nawet hostel i pełne zaplecze biurowe. Odnowione obserwatorium otworzy swoje podwoje w wakacje 2020 roku. Do tego czasu pracownicy kosmiczną pasją zarażać będą w terenie.
Planujemy ofertę wyjazdową naszego Młodzieżowego Obserwatorium Astronomicznego. Będziemy jeździć z przenośnym planetarium i również głosić, oprócz samych pokazów planetarium, głosić prelekcje astronomiczne oraz zajęcia warsztatowe.
Koszt inwestycji to 11 milionów złotych, z czego blisko 6 milionów przeznaczył z funduszy unijnych samorząd województwa małopolskiego. Można powiedzieć, że inwestują w swoją przyszłość podwójnie. Coraz więcej młodych, ambitnych ludzi decyduje się na udział w Olimpiadzie Wiedzy Ekologicznej.
Dzisiejszy dzień jest dla nich ważny i dla nas ważny. Dla nich, bo to jest wstęp do, mam nadzieję, wspaniałej kariery, ale dla nas, ponieważ mamy partnerów wśród młodych ludzi, mamy potencjalnych kandydatów do tego, by wspaniale prowadzić działania ekologiczne.
Lubię się uczyć o tym, jak chronić środowisko, też jakie gatunki występują w różnych strefach klimatycznych. To jest bardzo ciekawe, interesujące, tak uważam.
To jest bardzo szeroka dziedzina, naprawdę funkcjonowanie ogólnie świata. Poza tym to jest też bardzo ważne, no, ochrona środowiska, no wszyscy żyjemy na ziemi i wypadałoby jednak jakoś ją chronić.
Łącznie w Olimpiadzie Wiedzy Ekologicznej uczestniczyło ponad 1,5 tysiąca uczniów z prawie 100 małopolskich szkół.
Dla nich nie ma tematu, którym byśmy jako jury ich mogli zaskoczyć. Dokładnie te sprawy, czym żyjemy, smog, potrzeba ochrony środowiska, rzeczywiście są dobrze przygotowane.
Ekoolimpijczykom oczywiście mocno kibicujemy, a Państwa zapraszamy do oglądania serwisu Telewizji Małopolska już za tydzień. Do zobaczenia.